Dzieci i młodzież, a także rodziny mogły wziąć udział w pikniku rodzinnym organizowanym przez Starostwo Powiatowe i parafię pod wezwaniem Świętego Józefa. A oprócz wspólnej zabawy i atrakcji przygotowanych przez organizatorów, każdy chętny mógł oddać krew dla potrzebujących.
Piknik rodzinny to wspólna impreza skierowana do mieszkańców naszego miasta. Na scenie swoje umiejętności prezentowali tancerze i młodzi wokaliści. Nie zabrakło również motocyklistów. Ciekawym pomysłem było również zorganizowanie konkursu dla dzieci na najładniejszy wizerunek rodzinny wykonany z masy solnej.
Robimy portret rodzinny. Dzieci lepią z masy solnej, do tego jest jeszcze takie kolorowy ryż i plastelina. Tutaj te dzieci, właściwie nie ma kategorii wiekowych, każdy może brać udział.
Po rozstrzygnięciu konkursu nagrody za najlepszy wizerunek wręczył starosta kraśnicki. Każde dziecko otrzymało również wyróżnienie. Na pikniku ponadto nie zabrakło ciepłych kiełbasek z grilla, którymi każdy mógł się posilić.